Dziewczęta już są przygotowane, za chwilę będzie nastąpi start. I już wystartowały. 400 metrów, a tempo jak wybiegły na 200, zobaczymy. Zobaczymy, jak to dalej będzie się rozwijać sytuacja. Cała grupa dziewcząt na trasie. Może nie na trasie, na dystansie. Na dystansie 400 metrów. Jeszcze nie mają połowy przebiegniętego dystansu. I dopiero mniej więcej teraz pierwsze trzy zawodniczki mają już połowę dystansu za sobą. Jak widać, jest to trudniejszy dystans, więc trzeba inaczej siły rozkładać. Trzeba inaczej siły rozkładać na dystansie 400 metrów. W przepięknym tempie dziewczęta kończą bieg. W przepięknym tempie walka do samego końca. To jest najważniejsze. Brawo, brawo dziewczęta. Klasy czwarte, brawo. Brawo, brawo. A tych, którzy jeszcze są na dystansie, dziewczyny, dawać. Podbiegnijcie, możecie iść, ważne, żeby ukończyć. Chodźcie tu do nas, czekamy na was. Chodźcie, chodźcie. Dokończcie to, co zaczęliście. Biegniemy do końca, nie poddajemy się. Mimo że siły nie ma i ciemność w oczach, ale dalej biegniemy. Zachęcam do ukończenia biegu. Zachęcam do ukończenia biegu. Tak jest. Jeszcze ten ostatni zryw i już linia upragniona mety. Upragniona linia mety. Brawo, gratulacje. I do końca, do końca biegniemy. Warto, ponieważ na linii mety czeka pan burmistrz z medalami. 400 metrów. Prośba pana burmistrza o rozłożenie równo sił na całym dystansie. I wystartowali chłopcy. Jak zwykle te pierwsze metry to są bardzo takie ekscytujące. Wszyscy biegną bardzo szybko. Natomiast mniej więcej po połowie dystansu zaczynają się małe problemy. Miejmy nadzieję, że tych problemów będzie jak najmniej. Wszyscy ukończą bieg cali i zdrowi.
W pierwszej chwili chłopcy mają przebiegniętą część dystansu, czyli 200 metrów. Jedną część, jeszcze druga część pozostała i tutaj następuje weryfikacja umiejętności i wytrzymałości biegowej. To jest tutaj teraz ważne. Bardzo ważne. Dwóch zawodników na czele stawki próbują swoich sił. Jeden raz atakuje, drugi bardzo ładny, piękny bieg, wspaniała sportowa rywalizacja. Nie chcę używać słowa walka, ale wspaniała rywalizacja. I raczej odpuszczenie, tak jest. Gratulujemy chłopcom klas czwartych, dystans 400 metrów. Jeszcze mamy na dystansie jednego zawodnika. Dopingujmy go gorąco, najważniejsze, żeby ukończył bieg. Dopóki coś robisz, możesz być zwycięzcą. Gratulacje serdecznie dla Ciebie. Dyrektor OSiR, pan Stanisław Rejkiewicz, wyjaśnił wszelkie sprawy organizacyjne i wystartował dziewczęta klasy piątej. Pierwsza prosta, oddalają się dziewczęta od naszej linii startu. Za chwilę pierwszy wiraż, pierwszy wysiłek da o sobie znać. Biegną dziewczęta klasy piątej, jak widać to troszeczkę inaczej wygląda. I już połowa dystansu za dziewczętami. Możemy obserwować i dopingować gorąco. Przyda się ten doping. Nie wszyscy są przygotowani na taki wysiłek od razu. Duża przewaga jednej z zawodniczek. Biegniemy, dziewczęta, kończymy ten dystans. Nie poddajemy się. Do mety już jest niedaleko. Ponad połowę przebiegłyśmy. Popatrzymy też jedna z zawodniczek za chwilę.
Linię mety z numerem 272 i z numerem 206 i 202 zawodniczki plasują się na podium. Kończymy, dziewczęta, biegniemy jeszcze, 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 jeszcze trochę. Wykrzeszcie z siebie siły. Na ostatnim oddechu niemalże, albo na wydechu w zasadzie. Jeszcze do końca, jeszcze, śmiało. Śmiało, radość jest wielka z ukończenia biegu. Gratulujemy. Wszystkie dziewczęta i klasy piąte chłopcy już wystartowali. Ruszą bardzo szybko. Nie wiem, czy Państwo zauważyli, że im wyższy bieg startujących, tym tych startujących jest mniej. O czym to świadczy? Proszę Państwa, jako dzieci staramy się naturalnie biegać, a później już nam po prostu się nie chce. Tak to wygląda. Dopiero później budzimy się w wieku średnim i wtedy chcemy wszyscy biegać. Otwieramy oczy, że jednak kiedyś jak byliśmy młodzi i piękni, wspaniale się biegało i było fantastycznie. I w wieku średnim wracamy do tych czasów. Wracamy do tych czasów, poprawiając różnego rodzaju formy ruchu. Niekoniecznie musi to być bieg. Może to być taniec. Mogą być to ćwiczenia fizyczne. Teraz bardzo popularny jest fitness. I to jest dla nas jak najważniejsze, żeby się ruszać. A my obserwujemy już zawodnika, który uzyskał dość sporą przewagę nad pozostałymi i kończy bieg we wspaniałym tempie. Wspaniałe tempo biegu. Fantastycznie. Wspaniały, wspaniały bieg, wspaniałe tempo. Jeszcze czekamy na kolejnych zawodników. Wszyscy uczestnicy oczywiście zgłaszają się do pana burmistrza i tu pan burmistrz wręcza pamiątkowe medale. Mamy jeszcze zawodnika jednego na trasie. Czekamy, aż dobiegnie do nas. Ale nie poddawaj się. Jesteśmy tu dla ciebie, czekamy na ciebie. I zapraszamy ciebie do tego większego jeszcze wysiłku, abyś do nas tutaj dotarł cały i zdrowy. Mamy nadzieję, że dotrzesz. Jeszcze czekamy. Gorące brawa.
No chłopcy, was jest więcej, wy będziecie współzawodnictwo prowadzić od linii startu do linii mety. To zobaczymy, jak dziewczęta sobie poradzą. Współzawodnictwo z chłopcami zawsze przysparzało dużo emocji, szczególnie mniej więcej w tym wieku. Jak widać, dziewczęta wcale nie muszą być w tej rywalizacji na samym końcu, bo tak i w tym przypadku też nie jest. Połowa dystansu, połowa dystansu i jeszcze 200 metrów. Dziewczęta słabną, dziewczyny wołać! Dziewczęta, jesteśmy z wami! Oczywiście z chłopcami też, ale chłopcy mają jak gdyby więcej siły. Przynajmniej w tym biegu. I do końca, do końca, biegniemy do końca, panowie, do końca. Bardzo ładny bieg. Dziękujemy wszystkim chłopcom. I są dziewczęta, nie są ostatnie. Fantastycznie dziewczęta, gratulujemy. Dzisiaj trochę takie ostre powietrze jest i trzeba umieć rozłożyć siłę na dystansie. I bardzo proszę dziewczęta i chłopców, klasy siódme, ósme, klasy siódme i ósme, powtarzam, klasy siódme i ósme, biegniecie razem. Biegniecie razem, bo jest was bardzo mało, jak widać, ale cieszymy się, że w ogóle jesteście tutaj dzisiaj z nami. I już wystartowały cztery dziewczęta, czterech chłopców. Można by powiedzieć, że dwie dziewczyny z siódmej klasy, dwie dziewczyny z ósmej i dwóch chłopców z siódmej i dwóch z ósmej. Zobaczymy na linii mety, co się okaże.
Przypomnę, ten dystans, który mają do pokonania, no to jest 800 metrów. 800 metrów, czyli dwa pełne okrążenia wokół płyty stadionu. I tutaj różnie może się dziać, w zależności od umiejętności rozkładania sił na dystansie. Oczywiście no można by powiedzieć, że zawodnikowi wysokiemu z długimi nogami biega się łatwiej bądź lżej, ale to nie do końca tak jest. Nie do końca tak jest. Rozglądam się za dziewczętami. Biegną wszystkie cztery. Chłopcy już przebiegli. Pierwsze okrążenie. I dziewczętom też pozostało jedno okrążenie do końca tego biegu. Jak widać, z każdym krokiem tempo spada. Tempo biegu spada. 800 metrów jest traktowane jako dystans biegów średnich. Różne rzeczy mogą się dziać. No jak możemy zaobserwować te zwolnienia z WF-u, które rodzice załatwiają swoim dzieciom teraz, właśnie widać, że trochę tutaj mało tych osób w wieku 6, przepraszam, w wieku 13-14 lat. Tutaj spokojny bieg, wydłużony krok, uregulowany oddech i do mety. Dziewczęta jeszcze biegną, dają radę. Czekamy na raz. Jak widać, przebiegnięcie wyczyn, a szczególnie dla naszej młodzieży. To już graniczy niemalże z cudem. Zresztą widać, ile tych osób tutaj dzisiaj się zameldowało. Brawo dziewczyny, walka do końca. Super, nic się nie dzieje. Jest po prostu Ogromne zmęczenie, proszę Państwa. Taka jest prawda. Zmęczenie poprzez brak treningu. Nie trenujemy, nie biegamy, to się męczymy. Na własnym przykładzie Państwo też mogą spróbować przebiec 200 metrów chociaż, nie wiem, do sklepu po piwo albo z powrotem z tym piwem i wtedy dopiero, znaczy po orężadę na przykład, no już mi tutaj insynuują, że próbuję namawiać do jakichś niecnych czynów. O, i oglądamy dalej. Na dystansie jeszcze mamy jedną zawodniczkę. Zmęczenie, jak widać, bardzo duże. I ostatnia zawodniczka w szkołach podstawowych. Witamy ją na linii mety. Super, gratuluję. Alicja. Aha, jedna z Stadilów. O, teraz dobrze? Tak? Dobrze, przepraszam, no jeszcze raz, ale to tak mam napisane, że nie mogłem rozczytać. Drugie miejsce Alicja Simeniuk Serafin i pierwsze miejsce Lena Jasikowska.
O, to same mam te puchary. Dyplomy. Dyplomy, a to nie wiem. A to są upominki. Czekaj, bo tu Wiesław nagrywa głos też? Tak. No to...
Gratulujemy dziewczętom klasy czwarte. Dziękujemy serdecznie za występ w dzisiejszych zawodach i zapraszamy na podium chłopców klasy czwarte. Tutaj jest taka jedna mała sprawa, bo jeden z chłopców również był tam z klasy razem, tak, trzecie miejsce będzie razem, czyli Maciej Jędrzejko z Maksem Swakowskim. Trzecie miejsce Filip Czech, drugie i Miłosz Nowak, zwycięzcą kategorii klas czwartych na dystansie 400 metrów. I zapraszamy do podium. Max Swakowski, Maciej Jędrzejko, trzecie miejsce, Filip Czech, drugie i Miłosz Nowak, zwycięzcą tej kategorii klasy czwartych chłopców.
I już zapraszam do podium dziewczęta klas piątych, a tutaj następująca kolejność. Dominika Tess, trzecie miejsce. Natalia Doroszenko, drugie. I tu dodają Dominika Tess jest SP1, Natalia Doroszenko SP2 i Rupenthal Marta SP3, zwyciężczyni dzisiejszej rywalizacji wśród dziewcząt klas piątych.
Tonight, I think about all that she's seen throughout her century in America. The heartache and the hope, struggle and progress.
I zapraszamy chłopców. Trzecie miejsce Aleksander Ostapczuk, SP2, Filip Wieczorek, SP2 i zwycięzcą kategorii klas piątych chłopców zostaje w tym roku w biegu Niepodległości Patryk Wysocki. I klasy szóste, proszę Państwa. Drugie miejsce Julia Waliszewska, SP3 i pierwsze miejsce Zofia Wagiła-Woźniak. Zofia Wagiła-Woźniak, pierwsze miejsce. Gratulujemy dziewczętom klas szóstych. Gorące brawa.
A to tam tylko dwie.
I zapraszamy do podium chłopców. Trzecie miejsce Jakub Tołoczko. Drugie miejsce Aleksander Szczypek. I trzecie miejsce, wróć, pierwsze miejsce Igor Wilman. Zwycięzca kategorii chłopców klas szóstych Igor Wilman. Pamiątkowe nagrody w dzisiejszych zawodach i medale wręczał burmistrz miasta i gminy Dębno, pan Grzegorz Kulbicki.
Wiktoria Marciniak, trzecie miejsce, Kinga Konturska, drugie i Martyna Opara, zwyciężczyni tej kategorii. Gratulujemy dziewczętom.
Nie rozumiem.
Brawo dla dziewcząt. Szkoda, że jest was tak mało biegających, ale może następnym razem zaprosicie koleżanki. I wśród chłopców Kevin Nycz, trzecie miejsce, Filip Jenda, drugie i Antoni Kasprowiak. Klasa siódma to jest. Antoni Kasprowiak jest z klasy siódmej. Antoni Kasprowiak jest z klasy siódmej. No wyższy prawie ode mnie, chociaż ja też nie grzeszę wzrostem. Gorące gratulacje. I mamy nadzieję, że będziecie panowie kontynuować tradycję sportową i swoje zainteresowania rozwijać bieganiem i nie tylko. Gratulujemy serdecznie wszystkim Państwu i wszystkim zawodnikom i zawodniczkom za udział w dzisiejszych zawodach, biegach niepodległościowych. Bardzo serdecznie dziękuję w imieniu organizatorów.